Witajcie w specjalnym halloweenowym odcinku. Mam dla was 5 historii, część realistycznych, a część zupełnie fantastycznych. To chyba pasuje do tego dnia. A skoro mamy Halloween, to myślę, że to dobra okazja na małą zabawę. Jak już przesłuchacie wszystkie historie, to oceńcie każdą z nich w skali od 1 do 10 w komentarzach. To wydarzyło się kilka lat temu w Halloween. Razem ze swoim przyjacielem planowaliśmy przejść się po okolicy i pozbierać cukierki. Mieliśmy wtedy po 12 lat, więc nie byliśmy jeszcze na tyle duzi, by było to dziwne, że nadal biegamy po cukierki, ale wystarczająco dojrzali, by iść bez rodziców. Pamiętam, że byłem podekscytowany z tego powodu. Tego roku po raz pierwszy mogliśmy iść tylko we dwójkę, co dawało nam możliwość wybrania własnej trasy, która obejmowała wszystkie dobre domy. Noc przebiegała tak, jak każda inna noc Halloween. Nasze torby były już dość pełne, kiedy zaczęło się robić późno. Chyba około 9:00 ludzie zaczęli wyłączać światła w domach, co oznaczało, że nie otworzą już drzwi. Mój przyjaciel zaproponował, żebyśmy zaczęli wracać, ale byłem uparty i chciałem sprawdzić tak wiele domów, ile tylko się dało. Zgodziliśmy się odwiedzić jeszcze jedną uliczkę przed powrotem do domu. Mieszkamy w ładnej okolicy, ale z jakiegoś powodu brakowało tam wielu latarni ulicznych. Biorąc pod uwagę, że wiele domów miało już wyłączone światła, stawało się coraz trudniej coś dostrzec. W miarę tego, jak kontynuowaliśmy spacer, jakby znikąd, zauważyliśmy sylwetkę mężczyzny idącego w naszym kierunku. Gdy się zbliżyliśmy, zorientowaliśmy, że był to policjant. Przedstawił się, gdy obok niego przechodziliśmy. Następnie wskazał na jeden z oddalonych domów i wyjaśnił, że mieszka tam starszy mężczyzna, który próbował zwabić dzieci do środka. Wyjaśnił, że ktoś zgłosił to na policję, dlatego tutaj był. Ciągle wspominał, że jego samochód policyjny jest tuż za rogiem. Nawet w wieku 12 lat cała ta sytuacja wydawała mi się bardzo nienaturalna. To, co mówił, kompletnie nas zaskoczyło. Twierdził, że musi porozmawiać z tym człowiekiem, ale mężczyzna nie otworzy mu drzwi, bo jest policjantem. Jednak jeśli to my zapukamy do drzwi, to mężczyzna prawdopodobnie je otworzy. Jak spróbuje nas zwabić do środka, to wtedy policjant będzie mógł złapać go na gorącym uczynku. Mój przyjaciel i ja tylko spojrzeliśmy na siebie. Obaj byliśmy bezradni. Ta prośba była absurdalna. Ten rzekomy funkcjonariusz policji prosił dwójkę 12-letnich dzieci o to, by celowo zapukały do domu mężczyzny, który według niego był niebezpieczny.
Mieliśmy być przynętą. Nic nie odpowiedzieliśmy. W końcu policjant przerwał milczenie, mówiąc, że musimy to zrobić szybko. Chciałem się odezwać i powiedzieć nie, ale nie miałem odwagi. Wtedy grupa nastolatków skręciła w naszą stronę. Szli w naszym kierunku. Policjant powiedział, że zaraz wróci i żebyśmy nie ruszali się z miejsca. Kiedy grupa nastolatków nas minęła, jeden z nich zapytał nas, czy znamy tego faceta. Odpowiedzieliśmy, że nie i krótko wyjaśniliśmy, co się właśnie stało. Oczywiście byli zaniepokojeni. Zgodzili się, że sytuacja była dziwna i zaoferowali, że nas odprowadzą do domu. Skorzystaliśmy z tej propozycji i to był w zasadzie koniec. Nie opowiedzieliśmy nikomu więcej o naszym doświadczeniu, ale przez lata zacząłem żałować, że nie zrobiłem z tego większej sprawy i nie zgłosiłem tej sytuacji na policję. Nadal nie wiemy, czy to był prawdziwy policjant, ale im jestem starszy, tym bardziej wydaje mi się, że nim nie był. Nawiasem mówiąc, to niezależnie od tego, kto to był, nie wiem, jakie były jego prawdziwe intencje. I ta myśl nadal mnie prześladuje. Moi przyjaciele i ja zbieraliśmy słodycze podczas Halloween kilka lat temu, gdy mieliśmy jakieś 13-14 lat. To był nasz drugi rok, kiedy wyszliśmy już sami, bez rodziców, więc byliśmy bardzo podekscytowani, że możemy pobiegać po okolicy i pozbierać słodycze, po prostu dobrze się bawić. Każdego roku przed Halloween planowaliśmy trasę zbierania słodyczy tak, aby odwiedzić wszystkie największe domy, w nadziei na dostanie jak najlepszych słodyczy. Wcześniej tego roku na jednej ulicy wybudowano nowe, luksusowe domy. Właściciele zdążyli się już tam powprowadzać, więc postanowiliśmy zacząć właśnie tam i później pójść na inne osiedla. Ta nowa ulica nie była zbyt daleko od mojego domu, więc wszyscy spotkaliśmy się u mnie w wieczór Halloween, a potem wyruszyliśmy na zdobywanie słodyczy. Zatrzymaliśmy się przy kilku domach po drodze, żeby zapukać do ich drzwi, a potem skręciliśmy w uliczkę prowadzącą do nowych domów. Ku naszemu zdziwieniu nie widzieliśmy żadnych innych dzieci. Byliśmy tam sami. Pomyśleliśmy więc, że jesteśmy pierwsi, co bardzo nas ucieszyło. Pobiegliśmy do pierwszego domu. Miły starszy mężczyzna otworzył drzwi i dał każdemu z nas po dużym batoniku czekoladowym. Gdy byliśmy już poza podjazdem, to wszyscy się bardzo cieszyliśmy z udanego początku. Ale gdy zadzwoniliśmy do kolejnych drzwi, nikt nie odpowiedział. Tak samo było w kolejnym domu i w następnym. Na tej ulicy każdy dom miał naprawdę duży trawnik. Spacer od jednej posesji do drugiej zajmował dość długo.
Zapukaliśmy do 10 kolejnych drzwi z rzędu i nikt nam nie otworzył. Zaczęliśmy czuć, że marnujemy Halloween i nic nie dostajemy. Widzieliśmy jednak, że największy dom na tej ulicy był tylko trochę dalej. Zgodziliśmy się, że jeśli i tam nikogo nie będzie, to odpuścimy sobie resztę tego osiedla. Ten dom miał naprawdę długi podjazd. Gdy się zbliżaliśmy, zobaczyłem kobietę, która patrzyła na nas przez małe okno tuż obok drzwi. Ale gdy tylko nawiązałem z nią kontakt wzrokowy, szybko się cofnęła. Myślałem, że czeka na dzieci zbierające cukierki i cieszyłem się, że ktoś jest w tym domu. Miałem ogromną nadzieję, że ma dla nas słodycze. Weszliśmy na werandę i zadzwoniłem do drzwi. Prawie natychmiast młoda dziewczyna otworzyła je, a za nią stała druga, starsza kobieta, ta sama, którą zobaczyłem w oknie. Obie uśmiechnęły się, gdy powiedzieliśmy cukierki albo psikus. Potem otworzyły drzwi szeroko, ukazując ogromny, okrągły stół. Dzieliło go od nas tylko kilka metrów, ale nawet z daleka widziałem, że był na nim praktycznie każdy rodzaj słodyczy, jakie można znaleźć w sklepie. Nie mogłem uwierzyć, że ktoś mógł wydać tyle na słodycze z okazji Halloween, ale biorąc pod uwagę, jak luksusowy był ten dom, to chyba miało to sens. Młodsza kobieta powiedziała nam, że możemy wejść i wybrać sobie po dwa dowolne słodycze. Bez wahania wszyscy pobiegliśmy do stołu. Żaden z nas nie krył ekscytacji. Wziąłem Snickersa i dłuższą chwilę zastanawiałem się, co jeszcze wrzucić do swojej torebki. Nagle usłyszałem huk gwałtownie zamykanych drzwi. Wszyscy odwróciliśmy się i patrzyliśmy na kobietę stojącą tuż przy nich. Uśmiech na jej twarzy pozostawał niezmienny. Poprosiła nas, żebyśmy zostali jeszcze chwilę, bo zapomniała wyciągnąć dla nas deser. Następnie szybko odeszła. Rozejrzałem się dookoła. Nie miałem pojęcia, gdzie była druga kobieta. Wszyscy byliśmy przerażeni. Parę sekund później usłyszałem zbliżające się kroki. Natychmiast pobiegłem do drzwi i otworzyłem je. Wypuściłem nas wszystkich na zewnątrz. Słyszałem, jak starsza kobieta wołała nas, żebyśmy poczekali. Wszyscy biegliśmy ile sił w nogach i nie zatrzymywaliśmy się, aż wróciliśmy do mojego domu. Usiedliśmy na moim podjeździe, przerażeni i zdezorientowani tym, co się właśnie stało. Jeden z kolegów zasugerował, żeby powiedzieć o tym wszystkim moim rodzicom, ale wiedzieliśmy, że zamieniłoby się to tylko w wykład o tym, dlaczego nie możemy tak głupio się zachowywać. Tak wiele razy powtarzano nam, żeby nie wchodzić do cudzych domów, więc ostatecznie zachowaliśmy to dla siebie.
Gdy już trochę ochłonęliśmy, to zbieraliśmy słodycze dalej, trzymając się z daleka od tamtej ulicy. Zwracaliśmy uwagę na to, czy w pobliżu są też inne dzieciaki w przebraniach. Razem z przyjaciółmi wciąż rozmawiamy o tym co roku w Halloween, próbując zrozumieć, co te kobiety próbowały zrobić i co by się stało, gdybyśmy zostali w ich domu na deser. Mój przyjaciel Derek i ja obaj lubiliśmy szukać ekscytujących doznań, a Halloween było doskonałym pretekstem, aby wyjść i przeżyć coś strasznego. Obaj mieliśmy wtedy po 18 lat, a Halloween zbliżało się wielkimi krokami. Derek zaproponował, żebyśmy udali się do opuszczonej restauracji, która znajdowała się kilka mil od nas. Muszę przyznać, że przynajmniej na pierwszy rzut oka nie wyglądała na zbyt zniszczoną. To była zwyczajna restauracja, która została zamknięta 3 lub 4 lata temu. Budynek nie został nigdy sprzedany, więc wokół było sporo śmieci, a kilka okien było rozbitych. W każdym razie w noc Halloween spakowaliśmy małą torbę z latarkami i pojechaliśmy tam. Zaparkowaliśmy na ulicy kilka budynków dalej i ruszyliśmy w kierunku frontowych drzwi do lokalu. W nocy to miejsce wyglądało znacznie bardziej przerażająco i zaczynałem odczuwać lekkie nerwy. Podchodząc do drzwi zauważyliśmy mały rower oparty o okno. Spodziewałem się, że jacyś inni ludzie też mogą odwiedzić to miejsce w Halloween, żeby poczuć trochę strasznego klimatu, ale wydawało mi się dziwne, że był tam tylko jeden rower. Derek próbował otworzyć drzwi wejściowe, ale były oczywiście zamknięte. Przeszliśmy więc na prawą stronę restauracji i znaleźliśmy małe boczne drzwi, które były otwarte. Weszliśmy powoli do środka i znaleźliśmy się w kuchni. Była kompletnie zniszczona, z mnóstwem butelek i puszek rozrzuconych po podłodze. Następnie skręciliśmy w prawo i trafiliśmy do drugiego pomieszczenia, gdzie stało kilka krzeseł i stół. Wszystko wyglądało dość brudno. Było oczywiste, że dużo ludzi było tu wcześniej. Prawdopodobnie pomieszkiwali w tej restauracji. Spędziliśmy tam kilka minut, przyglądając się graffiti na ścianach. Nagle usłyszeliśmy jakiś dźwięk dochodzący z przodu lokalu. Brzmiało to tak, jakby mała puszka toczyła się po podłodze. Spojrzeliśmy na siebie, trochę przestraszeni, ale przecież właśnie po to tutaj przyszliśmy. Staliśmy w ciszy przez minutę. Nasłuchiwaliśmy, ale nie usłyszeliśmy nic więcej. Poprowadziłem nas, wracając przez kuchnię. Dotarliśmy do drzwi prowadzących do głównej sali restauracyjnej. Spróbowałem otworzyć je cicho, ale zaskrzypiały głośniej niż przewidywałem. Derek podążył za mną, kiedy wszedłem do środka i zajrzałem za róg.
Niemal od razu zauważyłem pustą puszkę leżącą na podłodze po drugiej stronie sali. Układ samej sali restauracyjnej przypominał literę L, więc mogłem zobaczyć tylko część pomieszczenia. Większość stolików była przewrócona, a krzesła zniszczone. Zacząłem iść w głąb sali, żeby zerknąć w drugą część lokalu. Bardzo delikatnie słyszałem coś, co przypominało oddech. Tak cicho, że trudno było określić, skąd dochodził. Wykonałem kilka wolnych kroków, a potem zajrzałem za róg. Zastygłem, widząc starego mężczyznę siedzącego na krześle przy stole. Patrzył na podłogę, oddychał cicho i w ogóle się nie ruszał. Derek chwycił mnie za rękę. Wybiegliśmy stamtąd i wróciliśmy do samochodu. Byłem tak wstrząśnięty, że pozwoliłem Derekowi zawieźć nas do jego domu. Spędziliśmy resztę Halloween siedząc w jego pokoju i rozmawiając o tym, co się stało. Zastanawialiśmy się, co ten facet tam robił. Minęło już kilka lat, ale za każdym razem, gdy myślę o tej sytuacji i przypominam sobie tego mężczyznę, to wciąż mam ciarki. Halloween to najlepsze święto w roku. Nie, nie tylko ze względu na słodycze i kostiumy, choć trzeba przyznać, że niektóre pomysły na stroje są naprawdę niesamowite, ale przede wszystkim ze względu na to, jak podekscytowani są ludzie. Wszyscy oczekują nadchodzących świąt. Nikt bardziej ode mnie. Widzisz, jestem plantatorem dyni. W naszej rodzinie to już tradycja. Każde pokolenie ulepsza i rozwija ten interes. Z każdym rokiem rośnie większy i lepszy. W tym roku przyszła moja kolej. Spędziłem przynajmniej 2 lata ciężko pracując i dzięki temu będę miał największe i najlepsze pole z dyniami, jakie kiedykolwiek widziałeś. Widzisz, moim wynalazkiem jest nowe nasiono, ale nie byle jakie nasiono. Tak je zmodyfikowałem, że do wzrostu potrzebują tylko trochę ziemi i będą rosły szybciej niż chwast w oborniku. Moje dynie będą najlepsze w okolicy. Nikt nie będzie miał z nimi szans. Obecnie trwa właśnie noc Halloween i czekam, aż będę mógł wypróbować swoje dzieci. Tyle czasu poświęciłem na opiekę nad nimi, że nie mogę nazywać ich inaczej niż swoimi dziećmi. Czekam w swoim domu na pierwszego odwiedzającego. Słyszę dzwonek do drzwi i idę je otworzyć. Na progu stoi dziewczyna mająca 16 lub 17 lat, ubrana w krótką sukienkę cheerleaderki, pokrytą sztuczną krwią. Jestem w stanie rozpoznać prawdziwą krew. I próbująca dyskretnie schować papierosa, którego paliła. Cukierek albo psikus. Mówi, wydając się całkowicie znudzoną.
Uśmiecham się do niej, ale ona nie reaguje. Zamiast tego wyciąga rękę, jasno dając mi do zrozumienia, że chce słodyczy. Mój uśmiech nie znika, gdy wręczam jej pojedynczą czekoladkę, ani wtedy, gdy wzdycha z rozdrażnieniem i kroczy aleją w ogrodzie, zatrzymując się tylko na chwilę, żeby wyrzucić niedopalonego papierosa do kwiatów i zjeść podarowaną czekoladkę. Uśmiecham się jeszcze szerzej, kiedy ona zaczyna się dusić i z przerażeniem obraca się do tyłu. Guz w jej brzuchu powoli rośnie w rytm przerażonych oddechów. Kiedy upada na ziemię, a dynia wreszcie przebija jej brzuch i rozrywa skórę, mój uśmiech jest tak szeroki, że aż boli mnie twarz. Moje dzieci zadziałały wspaniale. Obracam się, żeby wrócić do środka mojego domu, ale kątem oka widzę młodego chłopca zbliżającego się aleją, z torbą na słodycze w ręku. Zupełnie nieświadomego, że od martwego ciała dziewczyny dzieli go tylko kilka metrów. Leży między dyniami, przykrywają ją pnącza. Wygląda na to, że przyszła do mnie jeszcze jedna torba z nawozem. Wyciągam rękę z czekoladką. Ekscytuje mnie myśl o tym, jak obfite będą w tym roku moje plony. Halloween naprawdę jest najlepszym świętem w roku. Jeśli film Ci się podoba, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę. Kiedy byłem dzieckiem, wszyscy w naszym małym miasteczku obchodzili Halloween. Nie wywieszano żadnych dekoracji, nie organizowano przyjęć, ale w sklepach wszystkie cukierki zawsze były wyprzedane w dniu Wielkiego Święta. Tak było od czasu, gdy zmarli w naszym mieście zaczęli wracać w Halloween. To stało się wiele lat, zanim się urodziłem. Trupy wychodziły z grobów, włóczyły się ulicami. Nosili torebki zrobione z odzieży pogrzebowej. W filmach zombiaki zawsze chcą mózgów, ale w naszym mieście chcą tylko cukierków. Moja matka kiedyś opowiedziała mi, że niektórzy mieszkańcy walczyli z tymi potworami, kiedy to wszystko się zaczęło. Te rodziny nie przetrwały długo i nikt z nich nie pozostał. Od tamtego czasu ludzie oddawali cukierki umarłym. Dzieciom nic nie zostawało. Miałem 11 lat, kiedy mój starszy brat postanowił iść na cukierki. Zakradł się do mojego pokoju. Krzyczałbym ze strachu, gdyby nie przykrył mi ust dłonią. Jego twarz była przerażająca, a makijaż sprawił, że wyglądał jak straszny potwór. Wydawał się zadowolony z mojej reakcji na jego wygląd i uśmiechnął się. Zapytałem go, co robi, obawiając się odpowiedzi, a on powiedział mi, że idzie zdobyć tak dużo cukierków, żeby wystarczyło dla nas obu. Nasi rodzice skupiali się na zaspokajaniu głodnych zmarłych i nie mieli pojęcia, kiedy mój brat wyślizgnął się z mojego pokoju przez okno.
Błagałem go, żeby został, ale mnie nie posłuchał. Patrzyłem, jak zniknął w nocy, wśród tłumu wędrujących zmarłych. Nie widziałem go znowu aż do następnego roku. Nasi rodzice rozstali się po zaginięciu mojego brata, a ja w wieku, w którym moi rówieśnicy wciąż kryli się bezpiecznie w swoich łóżkach, miałem za zadanie rozdawać słodycze. Noc zdawała się zbliżać ku końcowi, kiedy usłyszałem, jak jakiś zmarły charakterystycznie uderza w drzwi. Otworzyłem i zobaczyłem swojego zaginionego brata. Jego makijaż dawno już się zmył, ale jego twarz była bardziej przerażająca niż w mojej pamięci. Duża część jego ciała została rozerwana przez ugryzienia. Krwawiące rany nigdy się nie zagoiły. Brudny lizak tkwił w tym, co pozostało z jego włosów. Wyciągnął do mnie poplamioną krwią koszulkę i wydał bulgoczący dźwięk. Jego mętne oczy mnie nie poznały. Nic nie powiedziałem. Rzuciłem garść cukierków do jego prowizorycznej torby. Odwrócił się i powoli oddalił z naszego podjazdu, a ja patrzyłem na niego ze smutkiem w oczach. Wreszcie dowiedziałem się, jak spędził wieczór Halloween z tamtego roku. Zamknąłem drzwi i cicho westchnąłem, pocieszając się myślą, że zobaczę go ponownie w przyszłe Halloween. Ostatnio nagrałem też pastę o szalonej ex, która odwiedziła mnie w Halloween. Przesłuchaj ją teraz.